Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Drift, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będziemy budowali prezent, a dzisiaj jest 13 grudnia 2021. A, i jeszcze coś, przypominam, że na 500 subów robię od was wyzwanie. Do końca roku, macie czas. A jeżeli do końca roku nie będzie 500 subskrypcji, to nie robię od was wyzwania. Dobra, do prezentu, w sumie prezent może być jednakowego koloru, ja to zwykle biorę jednak czerwony i żółty. Żeby to jakoś jeszcze ładnie udekorować, to może jednak dodam cienie. I jało. Taki prezent mi się wydaje, że może być. Jeszcze tylko... O. No i też, moi drodzy, to by było tyle. Ja PolskiDrift. Mam nadzieję, że daily wam się podoba. No to co? Do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć.